俺たちだ。
私が参加したのはあくまでもお父様を追悼するため。操り人形になるためじゃないわ。
この見せ物ではみんなに役割がある。美智子は文句を言ってないぞ。だがお前が言うなら中止してもいい。全部やめだ。お前の安全が第一だからな。
兄さん、やり終えましょう。
ありがとう、花子。せっかくの式典だ。やり終えなければ悔いが残る。
Takemura, systemy zablokowane. Teraz albo nigdy.
お父様。
花子様、お許しを。
あなたは。
どうか話だけでもお聞きください。三郎様はこれが俺にできる最後のご奉仕なのです。
父のことを口にしないで。
三郎様の死について真実を明かすことは、花子様、無礼を働きたくありません。しかし。Uciekaj, Vi!
Kurwa, kurwa, kurwa!
Zastrzelił ją?
Cokolwiek zrobił teraz, dopiero mamy przejebane.
Wiedziałem, że nie można mu ufać. Miałeś go przecież trzymać na krótkiej smyczy.
O!
Lepiej stąd spierdalajmy i to szybko.
Co to było? Dla swojego dobra nie chcesz wiedzieć.
Wi, jesteś bezpieczny.
Chwilowo tak. Coś ty kurwa odwalił.
Nie ma czasu na wyjaśnienia, musimy się spotkać.
Gdzie jesteś?
Pustostan przy Vine Street. Drugie piętro, mieszkanie trzysta trzy. Zapukaj cztery razy. Pośpiesz się!
W porządku? Wchodzimy na wizję. Ej, nie pchaj się w kadr! Robimy powtórkę. Trzy, dwa, jeden. Z tej strony Gillian Jordan. Nadajemy na żywo z Japantown, gdzie doszło do incydentu. Ej, nie pchaj się w kadr! Dzięki!
Niektórzy tutaj pracują.
Ta? O co chodzi?
Zostaw mnie!
W porządku. Wchodź szybko. Bałem się, że cię dopadli.
Hanako jest teraz najbardziej poszukiwaną osobą na świecie.
Wiem.
A nas właśnie ściga każdy żołnierz Arasaki.
To prawda, nie traćmy czasu. Zaproponowałem jej herbatę.
Porwałeś Hanako Arasakę i zaproponowałeś jej herbatę?
Tak, odmówiła. Mów całą prawdę o Yorinobu. Nie kombinuj, rozumiesz? Po prostu przedstaw swoje warunki. Może tobie się uda.
Hanako-sama to człowiek, o którym mówiłem. Proszę, wysłuchaj, co ma ci do powiedzenia.
Tamtego wieczoru byłem w Konpeki Plaza. Widziałem, jak umarł Saburo Arasaka. Nie został otruty. To kłamstwo rozpuszczane przez twojego brata. To on jest mordercą.
Jesteś szalony, jeśli sądzisz, że będę tego słuchać.
Szalony? I to jak? Słyszę nawet głos w głowie. To jeden z waszych konstruktów.
Konstruktów?
Tak. Ukradłem biochip, który Yorinobu próbował opchnąć Netwatchowi. Podczas ucieczki dostałem kulkę i stało się coś dziwnego. Ten biochip uratował mnie. Ale teraz mnie zabija. Muszę to zatrzymać.
Hanako-sama, V jest żywym dowodem zbrodni, której dopuścił się twój brat. Możemy udowodnić jego każde słowo, jeśli tylko pomożesz mu z tym biochipem. Hanako-sama? Słyszałeś? Sprawdź to.
Mam złe przeczucia.
Kolejny ekstremista.
Na ziemię, kurwo! Ani kroku!
Ostatnia szansa, żeby stąd wypierdalać!
Co z Takemurą? Został tam!
Jest już trupem! Nie chcesz do niego dołączyć!
Uważaj, słyszę ich, są w korytarzu.
Głowy nisko do cholery! Kontakt z wrogiem! Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
Co robisz? Popierdoliło cię? Już mu nie pomożesz!
Bokiem, kurwa, bokiem! Tak jest! Nie przerywać ognia, cholera jasna!
Nie powinieneś był po mnie wracać. Chcesz zginąć.
Później podziękujesz, teraz trzeba się stąd wydostać.
Spróbujmy przez ten pustostan po prawej. Teraz uważaj.
Kontakt! Ognia! Nie odpuszczać do cholery!
Z przyjemnością.
O cholera.
Ostrożnie! Musimy się rozdzielić! Osobno mamy większe szanse!
Co ty nie powiesz?
No dalej!
Myślisz, że te tanie przydrożne motele budują specjalnie dla takich jak my? Zjebana klimatyzacja, zużyte igły pod materacem, zapchany kibel. Serio, rozejrzyj się. Kto tutaj nocuje? Jesteśmy kilka kilometrów od Night City. Jeśli ktoś wyjeżdża z miasta, to jedzie przed siebie. Jeśli ktoś wjeżdża do miasta, to śpi kurwa w mieście. Po chuj komuś motel pośrodku niczego. Pa...
Pierdoleni przegrańcy. A myślałem, że mamy przesrane, kiedy Takemura porwał Hanako.
To właśnie się dzieje, kiedy zaczynasz mieszać się w sprawy korporacji. Myślisz, że wdeptałeś w gówno, a tak naprawdę wpadłeś do szamba. Jeśli ktoś zapuka do drzwi, wal bez ostrzeżenia.
A jeśli to będzie Takemura?
Odkąd się rozdzieliliśmy, minęły dwadzieścia cztery godziny. Wciąż nie nawiązał kontaktu. Dorwali go.
To duży chłopiec, poradzi sobie.
Ze szwadronem Arasaki na karku? Wątpię. Słyszysz?
Samochód.
Tu, o tej porze. Kurwa. Jedna osoba. Trzymaj palec na spuście. Ani słowa.
Mam wiadomość adresowaną do V.
Nie podchodź do drzwi.
Wiem, że ktoś tam jest!
Wreszcie. Eee. To na ścianie. To krew.
Ta, odebrali im za to jedną gwiazdkę. Gdzie ta wiadomość?
Przed tobą. Zaraz zaczniemy.
Co mamy zaczynać?
To lalka.
Albo proksy.
<clears throat> Na początek ustalmy jedno. Wciąż sądzę, że jesteś szalony, ale...
Hanako Arasaka?
Ale nie mogę już dłużej się okłamywać. Wierzę ci.
Jak mnie znalazłaś?
Chyba nie myślałeś, że wystarczy wyjechać z miasta. Takemura wspomniał o tym, że założył ci lokalizator. A nawet gdyby tego nie zrobił, kiedy Arasaka chce kogoś znaleźć, znajduje go.
Dziwka.
Wiesz, co dzieje się z Takemurą? Rozdzieliliśmy się w trakcie ucieczki.
Przebywa w bezpiecznym miejscu. Na razie to wszystko, co powinieneś wiedzieć.
To dobrze. I co masz zamiar zrobić z tą wiedzą?
Yorinobu zadał cios w samo serce korporacji. Muszę działać, dopóki ta rana jest świeża. A ty mi pomożesz. Jesteś świadkiem jego zbrodni.
Ale najpierw ty pomożesz mi.
Chyba nie wyraziłam się jasno. Muszę działać szybko.
Mnie też się śpieszy. Umieram. Mój trup będzie kiepskim świadkiem.
Rozumiem.
Muszę wiedzieć wszystko, co możesz mi powiedzieć o Mikoshi.
Mikoshi było jednym z flagowych projektów mojego ojca. To forteca danych z serwerami umieszczonymi na stacjach orbitalnych. Pomyśl o niej jak o bibliotece konstruktów osobowości.
Albo jako więzieniu.
To tylko kwestia perspektywy. W każdym razie nie znajdziesz tam dla siebie ratunku. Nie bez szczegółowej wiedzy na temat biochipu i sposobu zgrywania konstruktów.
Zlokalizowałem waszą zgubę. Hellman próbował schować się pod skrzydłami Kang Tao. Pogadaliśmy. Twierdzi, że engram prędzej czy później mnie pożre. Tego procesu nie da się zatrzymać.
Zadziwiająco sceptyczne podejście jak na człowieka nauki.
Przynajmniej zdobyłem od niego specyfikację biochipu, a na niej pełną dokumentację techniczną projektu.
Będzie przydatna. Nawet bardzo, skoro Hellman wciąż żyje. Skontaktuję się z nim i wytłumaczę, że z Arasaki nie odchodzi się tylnymi drzwiami.
Udało mi się dotrzeć do Alt Cunningham.
Tej Cunningham?
Tej samej, która wynalazła Soulkillera. Teraz dysponuję jego zmodyfikowaną wersją.
To więcej niż użyteczne.
To wszystko, co mamy. Co teraz?
Spotkajmy się osobiście. W Embers. To dyskretny lokal w centrum. Tylko pamiętaj o jednym. Od tego momentu oboje musimy być bardzo ostrożni. Eee. No, to by było na tyle.
Wiesz co?
Co?
Chyba wolałbym siepacze Arasaki.
Tak. Z siepaczami przynajmniej już mieliśmy do czynienia. Ale to... to coś nowego.
Cieszę się, że rozumiesz. Właśnie weszliśmy na zajebiście cienki lód.
Co tam? Jeszcze kilka słów o porcelanowej dziwce?
Kurwa! Przygotuj się. Kurwa!
Johnny!
Jeszcze nie umierasz. Zajmę się tobą.